W trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nasza kancelaria, Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni, kontynuowała dynamiczny rozwój i odnosiła kolejne sukcesy w obronie praw frankowiczów. Z dumą informujemy, że w tym roku udało nam się już uzyskać aż sześćset siedemdziesiąt siedem korzystnych wyroków dla naszych klientów.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.
Ostatnimi czasy coraz częściej można zaobserwować tendencję, że banki rezygnują ze złożenia apelacji w sprawach naszych klientów. Albo jej nie wnoszą, albo ją cofają. Banki postanowiły wywiesić białą flagę i w końcu zauważyły, że w apelacji mają jeszcze mniejszą szansę na wygraną niż w pierwszej instancji. Banki Millennium, mBank, P N P Paribas, Deutsche Bank, a czasami P K O B P nie składają apelacji. Dlaczego? Od grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego sądy zaczęły zasądzać odsetki od kwot dochodzonych w postępowaniach. Odsetki mogą sięgać dziesiątek lub setek tysięcy złotych, szczególnie w długotrwałych procesach. Aktualnie stawka odsetek wynosi jedenaście przecinek dwadzieścia pięć procent w skali roku. Żadna lokata nie jest tak wysoko oprocentowana. Tym samym wyrok C dwadzieścia osiem na dwadzieścia dwa Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej wpłynął znacząco na zwiększenie opłacalności wytoczenia powództwa przez kredytobiorców przeciwko bankom. Korzyści naszych klientów z odsetek są imponujące. Z drugiej zaś strony rażąco obniżył korzyści banków z procesu z uwagi na konieczność zapłaty odsetek należnych kredytobiorcy. Dlatego też apelacja staje się dla banków zbyt drogim przedsięwzięciem. Najwyższa pora omówić nową tendencję na konkretnych przykładach. W dniu dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego Sąd Okręgowy w Ostrołęce, pierwszy Wydział Cywilny, w osobie sędziego Małgorzata Mikos-Bednarz wydał wyrok w sprawie z powództwa naszych klientów przeciwko B N P Paribas. Uznał umowę kredytu we frankach za nieważną i zasądził na rzecz kredytobiorcy kwotę ponad dwieście osiem tysięcy złotych wraz z odsetkami ustawowymi. Co więcej, B N P Paribas musi pokryć koszty postępowania. Najważniejszą informacją jest fakt, że bank poddał się po pierwszej instancji, co oznacza, że nie wniósł apelacji, akceptując wyrok sądu. To pokazuje, że warto walczyć o swoje prawa i że pozywanie banku może zakończyć się szybkim sukcesem. Sąd Okręgowy Warszawa-Praga, trzeci Wydział Cywilny, pod przewodnictwem sędzi Agnieszki Perechubki, po rozpoznaniu sprawy piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego uznał, że umowa kredytowa zawarta w dwa tysiące ósmym roku pomiędzy naszymi klientami a bankiem Millennium jest nieważna i zasądził dla naszych klientów bagatela ponad czterysta trzydzieści jeden tysięcy złotych wraz z odsetkami liczonymi od dnia szesnastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dnia zapłaty.
Bank został również zobowiązany do zwrotu kosztów procesu. Od złożenia pozwu do wyroku minęło zaledwie sześć miesięcy. Bank Millennium nie zdecydował się na dalszą walkę w sądzie, co pokazuje, że nasze argumenty są skuteczne, a bankowi nie zależy na przeciąganiu sprawy oraz ponoszeniu dodatkowych kosztów. Wyrok zapadł dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, a sprawa dotyczyła kredytu hipotecznego M-Plan, waloryzowanego kursem C H F, zawartego z mBank S A. Nasi klienci uzyskali od banku łącznie ponad trzysta trzydzieści osiem tysięcy złotych wraz z odsetkami za opóźnienie, które naliczane były od dnia dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Co istotne, sąd uznał umowę kredytową za nieważną, co oznacza, że nasi klienci są zwolnieni z obowiązku spłaty kolejnych rat kredytu, co daje łącznie korzyść finansową w wysokości około trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Decyzja ta przyniosła im ogromną ulgę finansową. Jednym z najbardziej znaczących aspektów tej sprawy był czas jej rozwiązania. Od momentu formalnego złożenia pozwu dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego do wydania wyroku minęło niecałe dziewięć miesięcy. To wyjątkowo szybkie tempo jak na tego typu sprawy, które często ciągną się czasami latami. Co więcej, mBank po wyroku sądu pierwszej instancji postanowił nie odwoływać się i zaproponował rozliczenie w drodze porozumienia kompensacyjnego, które zabezpieczyło interesy naszych klientów. Tego typu zakończenia stają się coraz częstsze w sprawach prowadzonych przez naszą kancelarię, co dowodzi skuteczności i profesjonalizmu naszego zespołu. Co udało nam się osiągnąć we wrześniu? Miło jest nam Państwa poinformować, że nasza kancelaria przyczyniła się do rozstrzygnięcia wątpliwości prawnej i to właśnie dzięki nam upadłość Getin Noble Bank przestała być przeszkodą w prowadzeniu spraw frankowiczów, którzy zawarli umowę z tym bankiem. Sąd Najwyższy podjął uchwałę w dniu dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego w związku z pytaniem prawnym zadanym w sprawie prowadzonej przez naszą kancelarię. Sygnatura akt trzy C Z P pięć łamane na dwadzieścia cztery. Sąd Najwyższy wyraźnie wskazał, że postępowania sądowe z powództwa kredytobiorcy będącego konsumentem o ustalenie nieistnienia stosunku prawnego z umowy kredytu prowadzone przeciwko bankowi, co do którego w toku postępowania ogłoszono upadłość, nie jest sprawą, której wierzytelność podlega zgłoszeniu do masy upadłości w rozumieniu artykułu sto czterdzieści pięć ustęp jeden ustawy Prawo upadłościowe. Tym samym może być podjęte z chwilą ustalenia osoby pełniącej funkcję syndyka. Jakie inne istotne wydarzenie miało miejsce? Zostało opublikowane uzasadnienie uchwały Izby Cywilnej Sądu Najwyższego trzy C Z P dwadzieścia pięć na dwadzieścia dwa Sąd Najwyższy wydał uchwałę w składzie siedmiu sędziów mającą moc zasady prawnej, w której rozstrzygnął kwestię dotyczącą daty początkowej biegu terminu przedawnienia roszczeń banku wobec klienta po unieważnieniu umowy kredytu frankowego. Sąd Najwyższy ustalił, że termin przedawnienia nie może rozpocząć się wcześniej niż w momencie, w którym kredytobiorca zostaje odpowiednio poinformowany o skutkach nieważności umowy i oficjalnie oświadcza, że chce, aby ta umowa została unieważniona. Sąd Najwyższy zaznaczył, że w sytuacji, gdy nie ma jednoznacznie określonego momentu, można oprzeć się na oświadczeniu złożonym przez kredytobiorcę przed sądem po wcześniejszym poinformowaniu go o konsekwencjach unieważnienia kredytu. Wielu kredytobiorców, którzy pozwali banki w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego, może liczyć na przedawnienie roszczeń banków. Banki coraz częściej i odważniej proponują ugody frankowiczom. Ugody wcale nie są tańszym rozwiązaniem od procesu sądowego. Porównanie korzyści finansowych z obu wariantów sporu pokazuje jednoznacznie, że w wyniku sądowego unieważnienia umowy kredytobiorca zyskuje kilkakrotnie więcej niż na najlepszej ugodzie z bankiem i z nawiązką uzyskuje rekompensatę kosztów procesu sądowego. Ponadto banki przegrywające sprawy sądowe muszą zapłacić frankowiczom zasądzone wyrokiem koszty zastępstwa procesowego oraz odsetki. Propozycje są lepsze niż kilka miesięcy czy lat temu, ale wciąż mniej korzystne niż potencjalny wyrok sądowy. Najlepsze propozycje ugodowe nadal składane są dopiero po złożeniu pozwu, a przeważnie nawet na bardziej zaawansowanym etapie procesu po wyroku pierwszej instancji.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.